Polskie sądownictwo ma swoje problemy i wymaga zmian, reform, doinwestowania i poważnego traktowania sędziów. Natomiast gdyby minister Zbigniew Ziobro i premier Beata Szydło zadali sobie ten trud, żeby sięgnąć do klasyki filozofii politycznej i przeczytać książkę o duchu praw Monteskiusza, dowiedzieliby się, że już dwa i pół wieku temu przewidziano tę intrygę, którą dzisiaj nam serwują. Bo w tym dziele Monteskiusz napisał, że władza wykonawcza musi być odrębna od władzy sądowniczej, bo inaczej sędzia byłby jednocześnie prawodawcą. Może można być naiwnym, ale nie można nie uczyć się na błędach, które popełniono wcześniej, bo książka Monteskiusza tuż po publikacji trafiła na indeks ksiąg zakazanych. Więc jeżeli nie chcemy bronić wolnych sądów, to musimy zdawać sobie sprawę z tego, że niedługo ich mówienie o wolności będzie również zakazane.